Dzień dobry kochani, Kamila Zawłocka, zadzieram kiecę i lecę. Dzisiaj ostatni odcinek i ostatni mój dzień podczas tej pięknej wyprawy statkiem z Costa Cruise. Dzisiaj odcinek będzie przegadany, opowiem Wam o kosztach i organizacji takiej podróży i odpowiem na Wasze pytania, które przysyłaliście mi w trakcie. Lecimy! Cześć kochani, słuchajcie, dzisiaj odcinek mocno przegadany będzie, dlatego że chcę Wam opowiedzieć odrobinę o organizacji i o kosztach takiego rejsu z Costa Cruise. Pytacie mnie o bardzo wiele rzeczy również, więc odpowiem na wszystkie Wasze pytania, dlatego że podczas rejsu przyznam, że po pierwsze, że internet działał czasem, czasem mniej, po drugie, że po prostu nie było fizycznie czasu na to, żeby odpisywać, dlatego że po prostu tak strasznie dużo rzeczy się działo na statku i przy okazji jeszcze było zwiedzanie Francji i Włoch i Hiszpanii, że faktycznie zaległości są ogromne, więc pozwólcie, że zamknę to wszystko w jednym filmie, odpowiem na wszystkie Wasze pytania i wątpliwości. Jeżeli pojawią się jakieś dodatkowe, to piszcie do mnie. Kochani, oczywiście jak zwykle najwięcej pytań od Was o to, ile kosztuje taka wyprawa takim super ekstra statkiem. Moi drodzy, koszty są bardzo różne. Ja jestem tutaj na zaproszenie Costa Cruise, raz jeszcze dziękuję serdecznie. Natomiast koszty są zależne od czasu w ciągu roku, od destynacji i od tego, co będziecie mieć included w cenie takiej wyprawy. Także każdy koszt każdego takiego rejsu jest bardzo zróżnicowany i nawet już na statku każda osoba prawdopodobnie zapłaciła inną cenę, dlatego że wybrała różne inne pakiety, inaczej wyglądający pokój, tudzież kajutę, jak to ktoś mnie poprawiał ostatnio. I em, ceny są różne. Natomiast ten cruise, na którym ja w tej chwili jestem, to jest e, kilkaset euro, około, jak sprawdzałam, chyba około siedmiuset euro za osobę, za taką podstawową wersję. To znaczy to jest kajuta taka em, na najniższym poziomie, nazwijmy to, plus em, całe wyżywienie. I to jest najpiękniejsza rzecz tutaj. Słuchajcie, chcę przy okazji powiedzieć Wam o tym, co najbardziej mi się podobało. Co mi się nie podobało, tak naprawdę miałabym ciężko. Szczerze, szczerze, bardzo szczerze to mówię, że naprawdę jestem całkowicie zachwycona i zauroczona i nie spodziewałam się tego. Wydawało mi się, że będzie lekko nudnawo i że, nie wiem, tak tydzień na takiej łodzi. A powiem Wam, że tak mi się podobało, że nawet nie chciałam wychodzić z tej łodzi, żeby zwiedzać, także jestem zachwycona. Najbardziej podobało mi się, uwaga, to zupełnie jest nie w moim stylu, jedzenie.
Nigdy nie jadłam niczego lepszego niż tutaj. Słuchajcie, nawet głupi makaron z pomidorami jest po prostu tak rewelacyjnie przyrządzony, że ja y, siedzę i jem. I jestem całkowicie zachwycona jedzeniem. W pakiecie jest e, śniadanie, lunch, kolacja, plus różne przekąski. Właściwie cały czas na łodzi jest coś do jedzenia. Oprócz tego jest kilka restauracji różnych, z bardzo różnym jedzeniem. E, włoskim, azjatyckim, francuskim i różnym innym, który sobie można dopłacić różne rzeczy albo wykupić po prostu jednorazowo posiłek. Jeżeli chodzi o bary, to ja miałam wykupiony taki pełny, pełen pakiet, różne są też wersje takich pakietów. Wykupuje się pakiet drinków. Może, mogą to być napoje tylko bezalkoholowe, mogą być alkoholowe na różnych poziomach, różne rzeczy też są tam zawarte. To wszystko możecie sobie poczytać w linkach poniżej również. Można też nie wykupywać w ogóle pakietu takiego z drinkami, można po prostu płacić za drinki tutaj na miejscu, czego chyba nie polecam, powiem Wam, bo drinki są bardzo drogie, chyba że naprawdę pijecie bardzo mało. Ale nie macie wtedy w cenie nawet wody, kawy, także jeżeli wszystko się podliczy, wydaje mi się, że te pakiety są bardzo sensowne i przede wszystkim macie taki święty spokój, wiecie, bo nie trzeba się wtedy niczym martwić. I tutaj też przyrządzają panowie takie cudowne koktajle, że wow. Więc yy, wracając do tego, co mi się najbardziej podobało, jedzenie to nie jest jedyna rzecz. Kolejna rzecz to jest obsługa. Serwis. Niesamowicie sympatyczni ludzie, maksymalnie pomocni, którzy po prostu udzielają informacji na każdy temat, pogadają chętnie, są wiecznie uśmiechnięci, to jest aż niesamowite. Najwięcej osób pracuje tutaj, mam wrażenie, z, z Azji, z Filipin i potem jeszcze z Ameryka Południowa, najwięcej chyba Honduras. Także wiele osób tutaj po hiszpańsku też z obsługi, w sensie jakby native hiszpański, bo tak naprawdę wszyscy mówią po włosku, po hiszpańsku i po angielsku świetnie. Plus dodatkowe języki jeszcze niektórzy po niemiecku, niektórzy po rosyjsku. Myślę, że nie będziecie mieli problemu się dogadać. Po polsku nie bardzo, ale pojedyncze słowa też znają. Natomiast jest niesamowita obsługa. Naprawdę są, tak dbają o nas, że po prostu biegają wokół super ekstra świetnie, naprawdę. I trzecia rzecz taka, która bardzo zwróciła moją uwagę, to jest czystość, która jest do potęgi też. Cała łódź jest tak wysprzątana, kajuty też są sprzątane po prostu tak pięknie, codziennie, łącznie z układaniem moich ubrań. Wiecie, ja jestem zawsze rozwalona na kanapie, moje rzeczy wszędzie leżą, a panowie mi to układają codziennie, aż mi jest wstyd. Ale naprawdę nie ma czasu na to, żeby to zrobić, zanim oni przychodzą, e, mycie wszystkiego i tak dalej. Słuchajcie, cała łódź jest po prostu, gdzie się nie dotknie palcem, nie ma opcji, żeby było gdzieś coś, cokolwiek, żeby się dało doczepić. I tak sobie pomyślałam, bo niedawno pytaliście mnie o to, jak z robactwem sobie radzę podróżując, że to jest też opcja dla ludzi, którzy chcą się wybrać gdzieś, gdzie jest egzotycznie, a tych robali by nie chcieli mieć. Dlatego, że w hotelach, wierzcie mi, bo może nie sypiam w ekskluzywnych hotelach, ale pracowałam w kilku i w miejscach, gdzie jest robactwo, to robactwo i tak będzie.
Ja pracowałam na przykład w pięknym resorcie kiedyś, gdzie były szczury i nie dało się tych szczurów pozbyć i właściciel hotelu po prostu dostawał krwawej gorączki, a nie był w stanie nic z tym zrobić, także um, na takiej łodzi nie ma nic. Nie ma żadnych robaków i nie ma szans, żeby były e, jakiekolwiek w ogóle zwierzęta niechciane, że tak powiem. I to jest, myślę, też wielki plus, szczególnie dla osób, które mają jakąś tam lekką fobię na tym punkcie. No i naprawdę było niesamowicie czysto. I połączenie tego, żeby siedzieć sobie na łodzi exclusive i w ogóle wypas i przy okazji zobaczyć tak wiele miejsc w takiej zupełnie innej formie, bardzo ciekawej, to jest rewelacja. Przy okazji można poznać mnóstwo ludzi z całego świata i faktycznie, że klienci też są wszyscy zadowoleni, uśmiechnięci i bardzo chętnie też nawiązują kontakt. Myślę, że jakbym była sama, szczerze Wam powiem, to wcale bym się też nie nudziła, dlatego że można poznać ludzi. Były dwie grupy Polaków, przynajmniej takich, co słyszałam. Jedna większa grupa takich ludzi starszych trochę, nie obrażając oczywiście, ale myślę, że tak po pięćdziesiątce. I em, była grupa młodszych ludzi, takich w moim wieku, może nawet i młodszych, mniejsza grupa. Także polskie też słyszałam wokół, ale ludzie byli z Francji, bardzo wielu Niemców, e, Amerykanie, um, Włochów oczywiście mnóstwo, dlatego że to jest włoska firma Costa Cruise. I naprawdę, no nie wiem, jeszcze mieliśmy takie szczęście, że jest taka piękna pogoda, że ciężko mi jest znaleźć coś, czego bym miała się doczepić, czy co by mi się miało nie podobać. Jest jedna rzecz, która strasznie mi się nie podoba, mianowicie to, że prawdopodobnie wracam i mam z pięć kilo więcej przynajmniej od tego całego jedzenia i alkoholu, ale myślę, że warto, słuchajcie. Niebo w gębie, naprawdę wielkie wow, ten wystrój łodzi, um, wszystkie te bary, miejscówki. Bardzo fajne jest też to, że jeżeli chcecie być wśród ludzi i wśród muzyki i tak dalej, to możecie, a możecie też sobie znaleźć takie miejsca, gdzie nikogo nie ma i ja sobie gadam do kamery i nikt mnie tutaj nie ogląda, dlatego że nikogo tutaj nie ma. Łódź jest tak ogromna, że można sobie zawsze znaleźć miejsce dla siebie. Moim ulubionym miejscem jest chyba jacuzzi, ale generalnie lubię też ten spokój. Bardzo fajnie jest mieć kajutę z balkonem, przyznam, że faktycznie to też była świetna opcja. Przede wszystkim to, że się budzę i codziennie widzę coś innego. Słuchajcie, ja mam bardzo problem ze wstawaniem rano, ale tutaj mam takie, budzę się, co tam jest, wiecie, gdzie jesteśmy, czy jest słońce, czy nie, czy są fale, czy już jest port. I przyznam, że tak. No i najpiękniejsze momenty to są wschody i zachody słońca, tak jak wszyscy mówią, że na łodzi po prostu ogromne wow za każdym razem i ja Naprawdę nie, nie mogę się do niczego doczepić. Jestem całkowicie zachwycona, mimo utrudnień związanych z czasem takim, a nie innym, w jakim żyjemy. Um, było, nie było nic takiego uciążliwego, wiecie. By, były zmiany związane z tym, że jesteśmy właśnie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym niestety, ale nic nie było jakby, co by miało mi przeszkadzać, żeby korzystać tutaj i radować się tym czasem. Jestem bardzo, bardzo mocno na tak. No i kochani, przyszedł czas, żebym odpowiedziała na Wasze pytania. Jestem w jednej z restauracji tutaj na statku, więc nie wiem, czy nie będą mnie tutaj goście zagłuszać, ale spróbujemy. Schowałam się do cienia, żebym mogła być bez okularów. Przygotowałam mój notesik znowu i będę odpowiadała na Wasze pytania odnośnie statku, rejsu, organizacji i tak dalej. Ile dni trwał taki rejs? Więc mój rejs trwał osiem dni, wypływałam z Barcelony i do Barcelony jutro wracamy, niestety. I powiem Wam, że z jednej strony jest niedosyt, jak zawsze na wakacjach chyba i na każdym wyjeździe. Z drugiej strony wydaje mi się, że te osiem dni, w związku z tym, że działo się tak strasznie dużo, są wystarczające w pewnym sensie. Jakby wydaje mi się, że kiedy jestem na lądzie osiem dni w danym miejscu, to jest to bardzo krótki czas. Natomiast na tym statku wydaje mi się, że mam taką satysfakcję, że te osiem dni faktycznie zobaczyłam bardzo dużo i skorzystałam z bardzo wielu atrakcji, więc wydaje mi się, że te osiem dni to nie jest wcale taka zła opcja. Oczywiście Costa Cruise ma bardzo dużo różnych opcji wycieczek w różne rejony świata, ale też w różnej długości, niektóre nawet kilkumiesięczne, także jeżeli kogoś stać i ktoś ma ochotę, to taka opcja też istnieje. Ja mam pytanko, a mianowicie, czy mogłabyś podesłać linka, gdzie najlepiej zorganizować? Oczywiście, że tak, wszystkie linki znajdziecie pod wszystkimi filmami. E, mogę Wam jeszcze podesłać linki, jak najbardziej. Piszcie do mnie w prywatnych wiadomościach, będę podsyłać bardzo chętnie. Jestem bardzo, bardzo, bardzo zadowolona z organizacji tutaj na statku i właściwie ze wszystkiego. Bardzo jest ciężko się czegokolwiek doczepić, słuchajcie, także mocno polecam. Jeżeli myślicie o wakacjach na statku właśnie, to Costa Cruise myślę, że jest świetnym wyborem. Średnia wieku na statku. No i słuchajcie, tutaj jest ciężko mi powiedzieć. Ja wiem, że to jest pytanie pod tytułem, czy cruises to jest tylko zabawa dla starych ludzi, więc nie, nie jest. Zapewniam Was, naprawdę nie odczuwałam tego w żadnym momencie tutaj. I jest tyle atrakcji różnorodnych, że od dzieciaków maleńkich, takich kilkuletnich, po taki wiek teenager, potem my, a potem starsi ludzie. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie i naprawdę ciężko mi jest określić um, średnią wieku, natomiast jest trochę ludzi starszych oczywiście, ale jest też bardzo dużo rodzin z dziećmi, młodych ludzi z dzieciakami e, i jest bardzo dużo młodych ludzi, takich e, młodych par, wiecie, także wydaje mi się, że mm, wszystkiego po trochu, powiedzmy.
Czy miałaś problemy z bujaniem? Powiem Wam, że też się trochę tego bałam. Nawet kupiłam sobie tabletki, w razie czego, żeby mieć. Ktoś mi poradził, ale nie bujało w ogóle. To znaczy, jeżeli minimalnie było odczuwalne, to to było takie przyjemne i naprawdę ja mam chorobę morską trochę i mam chorobę też taką, wiecie, w autokarach, w, w samochodzie czasami się źle czuję i nie, nie odczuwałam tego zupełnie, także wydaje mi się, że nie, nie powinniście mieć problemu, jeżeli jakby to Was stopuje przed e, wyborem takiej formy wakacji właśnie. Ja, ja się czułam całkiem w porządku, także nie sądzę, żeby tutaj był problem. Czy statek jest bezpieczny? Czy wiadomo, co robić w razie W? Nie wiem, czy tutaj mnie ci panowie z Niemiec nie zagłuszają za bardzo i czy będziecie mnie słyszeć. Mam nadzieję, że nie będę musiała wszystkiego nagrywać od nowa. Czy statek jest bezpieczny, czy wiadomo, co robić w razie W? Słuchajcie, jest bardzo <laughs> bezpieczny. To znaczy, ja się nie czułam niebezpiecznie ani przez chwilę. To są, są przeprowadzane kursy na dzień dobry, w pierwszy dzień albo w drugi dzień, kiedy wyruszacie. Tutaj uczą Was, gdzie macie się udać w razie W, jak posługiwać się kamizelką, life jacket i generalnie jakby przeprowadza się całe szkolenie, takie krótkie, z wytłumaczeniem dokładnie, co w razie W właśnie i jak mam się przygotować i jak zachowywać. To jest wymagane przez prawo międzynarodowe, takie morskie, więc na pewno na każdym statku takie szkolenie powinno przynajmniej, nie wiem, czy na każdym jest, natomiast na każdym powinno być przeprowadzone. Poza tym obsługa jest wszędzie, słuchajcie, tu jest tak strasznie dużo ludzi, którzy tu <laughs> pracują i są tak niesamowicie mili, mówią w wielu językach i czekają wręcz, żeby ich pytać o pomoc i bardzo chętnie pomagają we wszystkim. Także zupełnie nie, pod tym względem też nie ma się czego bać, myślę. Cena i dlaczego tak drogo? <laughs> Czy dostaniemy jakieś zniżki? Słuchajcie, tak jak powiedziałam wielokrotnie już w poprzednich filmach, ja zostałam zaproszona tutaj przez firmę Costa Cruise, więc jakby moje koszty są minimalne do jakichś tam atrakcji, które sobie dokupiłam na statku, natomiast ten rejs w cenie, którą ja widziałam, kiedy jakby sprawdzałam, który chciałabym wybrać, najtańsza kajuta to było około sześćset bodajże sześćset dziewięćdziesiąt euro za osobę. Także i to jest jakby nocleg plus jedzenie. I um, osobiście wydaje mi się, że to nie jest dużo. Bo jeżeli porównacie sobie te ceny z cenami za all-inclusive hotele, to wydaje mi się, że to jest dużo ciekawsza forma na spędzenie wakacji. Naprawdę dużo ciekawsza. I um, codziennie budzicie się z innym widokiem i codziennie możecie zwiedzić inny kraj i to jest niewiarygodnie ekscytujące i jest to super opcja. Możecie się podzielić, część zostaje na łodzi, część wychodzi i wydaje mi się, że ceny są w porządku. Oczywiście cena jest zależna od tego, gdzie płyniecie, na jak długo płyniecie i co jest included w tej cenie, czyli po prostu co cena zawiera i wtedy te ceny są y, zróżnicowane. Wszystko w linkach poniżej też jak najbardziej.
Czy jak wychodzisz na ląd, to jest dużo czasu do zwiedzania? Teraz jest taka sprawa. Są miejsca ponoć, gdzie można wychodzić na ląd zupełnie normalnie, na własną rękę. Tak dawniej było wszędzie. Natomiast teraz, na tym rejsie akurat konkretnym, na którym ja byłam, można wyjść tylko i wyłącznie z wycieczką zorganizowaną przez Costa Cruise. Dlatego, że nie jest to wymaganie firmy, broń Boże, jest to wymaganie hiszpańskich władz i władz włoskich ze względu na sytuację związaną z pandemią oczywiście. No i teraz możemy wychodzić tylko na takie wycieczki. Czy jest wystarczająco dużo czasu? Ja miałam niedosyt oczywiście, ale wiecie, ja też jestem przyzwyczajona do tego, że zwiedzam po swojemu, że zwiedzam powoli, że zostaję w wielu miejscach bardzo długo. Także być może, że dla e, osób, które raczej mm, odwiedzają tak miejsca na szybko, to będzie wystarczający czas, nie? Um, gdybym mogła to zrobić na własną rękę, pewnie zobaczyłabym znacznie więcej. Z drugiej strony, tak jak już mówiłam w poprzednich filmach, fajnie jest, jak ktoś się nami opiekuje i wszystko zorganizuje za nas. Jest to bardzo wygodne, bo na statku nie tracimy czasu na to wszystko, wiecie? Tutaj naprawdę jest aż żal wyjść z tej łodzi, bo tutaj jest tak strasznie dużo rzeczy do robienia i tak jest przyjemnie i tak luxury, wiecie, i jest na bogato i naprawdę żal byłoby mi trochę tracić czasu na to, żeby wychodzić i cały dzień po prostu zwiedzać od rana do wieczora. Także te wycieczki nie są złą opcją. Co do kosztów takich wycieczek również wszystko możecie sobie sprawdzić na stronie Costa Cruise czy jakiegokolwiek innego przewoźnika też. Natomiast tak jak mówię, zależnie od kraju, tak mnie poinformowało tutaj jakby mm, wszyscy wokół, że jeżeli jesteście w innym kraju niż Włochy, Hiszpania, nie wiem i gdzie są jakie zasady konkretnie, natomiast w niektórych państwach normalnie już w tej chwili można wychodzić po swojemu, sobie organizować ten czas. Czy jest bardziej na luzie, czy trzeba trzymać szyk on e? Jest bardzo na luzie. Słuchajcie, ja się też trochę tego bałam. Tak jak widzieliście na stories w, na Instagramie, poszłam na zakupy i było kupowanie szpilek i jakichś takich fancy rzeczy i tak dalej. Powiem Wam tak, na kolację do restauracji, jeżeli chcecie jeść kolację w restauracji, należy wyglądać schludnie, powiedzmy, czyli panowie nie mogą być w shortach, czy też na przykład w japonkach. Natomiast w dżinsach już jak najbardziej i jakby różnie ludzie bardzo reagują na to, w sensie niektórzy są zupełnie na luzie nadal, niektórzy są bardzo elegancko. Plus w ciągu tego tygodnia była jedna noc, gdzie jakby z góry było założone, że to jest noc na bogato i że byłoby miło, jakbyśmy się wszyscy ładnie ubrali. Było to wcześniej ogłoszone oczywiście, także fajnie jest mieć jeden taki outfit bardzo oficjalny, aczkolwiek też była duża grupa ludzi, którzy byli zupełnie wyglądali normalnie i nie, nie byli wystrojeni, także zupełnie ja nie odczuwałam tego, a w ciągu dnia na łodzi wszyscy są wyluzowani. Słuchajcie, jest bikini, są shorty i ogólnie jest wakacyjny klimat, także jedynie wieczorem, ale też ja starałam się tak pomiędzy, wiecie, sukienka, ale taka bardziej letnia, buty raczej płaskie, założyłam szpilki dwa razy, ale tylko dlatego, że miałam ochotę, wiecie, ja też nigdy tego nie robię, więc jakby dla mnie to była radocha, że mogę trochę się wystroić, ale generalnie nie odczuwałam jakiejś presji, żeby tutaj trzeba było bardzo wow wyglądać.
Przesiadłam się, słuchajcie, pomyślałam, że może będzie trochę ciszej. Kontynuując z pytaniami, jak zorganizować taką wycieczkę w dobie pandemii, liczba restrykcji w T U I Cruises mnie zniechęciła. Co do T U I to nie mam pojęcia. Natomiast tutaj powiem Wam tak, no jedynym problemem, jakim jakby dla mnie jest odczuwalny, to są te wycieczki właśnie, że po prostu nie można wyjść po swojemu, natomiast tak jak powiedziałam, są kierunki świata, gdzie można, także zależnie jaki cruise wybierzecie, warto się wcześniej dowiedzieć, czy będziecie mieć taką opcję, czy nie. I tak naprawdę to była jedyna rzecz uciążliwa w pewnym sensie, z drugiej strony, tak jak powiedziałam, nie jest to wcale taka zła opcja. Poza tym jest, ja jestem po szczepieniu, więc nie wiem, jak to do końca wygląda dla ludzi bez szczepienia, natomiast po szczepieniu na statek wchodzimy bez żadnych testów. Test odbywa się w połowie rejsu i w, przed, teraz dzisiaj robiłam test antygenowy przed wyjściem z łodzi. I to też są prawa danego kraju, dlatego że Hiszpania wymaga po zejściu z łodzi, żeby przed zejściem z łodzi mieć antygen zrobiony mimo szczepienia, ale to zależnie od kraju, wcale nie od firmy, czy też od jakby organizacji takiego, takiej wycieczki na statku. Także tylko, że te antygeny są oczywiście w cenie. Także jakby tego nie odczuwamy, są świetnie zorganizowane, powiem Wam, ja byłam w lekkim szoku, dlatego że stała kolejka chyba pięćdziesięciu osób, mówię, jej, teraz stracimy godzinę. Jest kilka osób, które najpierw sprawdzają nasze karty, te, którymi się tutaj posługujemy, cyk, dają nam numerek, później nam dają nazwisko, pani sobie to przykleja, patyczek w nos i po sprawie, słuchajcie, także bardzo szybko to idzie i tak um, sprytnie. No i no nie wiem, ja to, tego nie odczuwałam jakoś bardzo, nie było to męczące. Co do masek, to nosimy w środku maski i na zewnątrz tylko jeżeli jesteśmy, zamawiamy w barze, to wtedy jakby ze względu na to, żeby mieć respekt dla osób pracujących na łodzi, to też zakładamy maskę. Poruszając się po łodzi na zewnątrz oczywiście nie trzeba, basen i tak dalej też nie trzeba, spa nie trzeba i podczas jedzenia nie trzeba. Także tak naprawdę no, powiem Wam, że aż tak też tych masek dużo nie zakładaliśmy. No ci panowie z Niemiec mnie tu tak zagłuszają, słuchajcie, że no nie wiem, gdzie sobie miejsce teraz znajdę. Um, I tyle właściwie, jeżeli chodzi o restrykcje chyba. Wiem, że zaraz zaczną się komentarze, że to wszystko porąbane i w ogóle po co i o co chodzi. Nie mnie oceniać, słuchajcie, jest jak jest. To nie jest też wymysł Costa Cruise ani żadnego innej, żadnej innej firmy, która organizuje takie statki, dlatego że oni by też woleli bez, wierzcie mi. Dla nich to są koszty i jest zamota i ludzie są niezadowoleni z tego powodu, także na pewno by woleli, żeby było inaczej. Być może to się zmieni, być może że już się zmieniło, kiedy wy oglądacie ten film. Sprawdźcie sobie takie informacje zawsze przed samym wyjazdem, czy przed samym bukowaniem takiej wycieczki, ale tak jak mówię, nie odczuwałam, żeby to było jakieś bardzo, bardzo męczące. Czy osoby z chorobą morską mogą wybrać się w taki rejs? Czyli to jest pytanie z cyklu, czy bardzo buja? Nie buja. Słuchajcie, podobno, że jest trochę inaczej, kiedy się na przykład przepływa Atlantyk i po prostu jeżeli się trafi na sztorm czy cokolwiek, no to faktycznie, że może bujać. Um, ponoć, że i tak nie buja tak strasznie, to są ogromne łodzie, słuchajcie, i to jest...
Tak strasznie wielki statek, że po prostu nie odczuwa się tego tak bardzo, jak, jakby się mogło wydawać. Tak jak powiedziałam, ja nie odczuwałam w ogóle, żadnych tabletek nie brałam, chociaż mam chorobę morską, także bez problemu. Jeżeli chodzi o to, to bez problemu. Skąd się tam wzięłaś? No skąd się tam wzięłam? Na zaproszenie Costa Cruise się wzięłam, słuchajcie, i jeszcze raz ogromne, wielkie dzięki, bo jestem zachwycona, zauroczona i mam nadzieję, że nie ostatni raz, naprawdę nie spodziewałam się tego. I bardzo chciałabym zobaczyć na przykład Karaiby w ten sposób, dlatego że wydaje mi się, że pływanie między wyspami byłoby jeszcze w ogóle bardziej zachwycające i jeszcze byłby lepszy klimat, także kto wie, kto wie, słuchajcie. Super przygoda, ktoś napisał tak. Naprawdę super przygoda i bardzo polecam, jeżeli będziecie mieli okazję i wydaje mi się, że jeżeli mielibyście okazję wybrać między takim statkiem a typowym all inclusive, to ja mocno, mocno namawiam, żeby spróbować chociaż raz w życiu właśnie w ten sposób. I myślę, że ciężko jest być niezadowolonym. Powiem Wam, że poznałam tutaj wiele osób, poznałam grupę Polaków też, którzy mieszkają we Francji, młodzi ludzie i mówili mi, że trzeci, czwarty raz byli tutaj. Um, jedną panią poznałam, która trzydzieści pięć rejsów zrobiła już w swoim <laughs> życiu, także naprawdę dużo jest osób, które po prostu powtarzają i wydaje mi się, że to świadczy o tym, że jest to bardzo fajna forma właśnie na spędzenie bardzo ciekawych, a jednocześnie relaksujących i takich luxury wakacji, ale żeby też poznawać inne miejsca i kultury. Wielkie wow, tak. Czy bardzo drogo? No i po raz kolejny tutaj powiem, że no nie jest to zabawa tania, ale wydaje mi się, że w porównaniu do All Inclusive jest ok. Padło jeszcze pytanie, czy po sezonie taka wycieczka jest tańsza? Tak, jest tańsza. To są ceny, ja to co wspominałam o cenach, jaka jest cena za ten rejs konkretny mniej więcej, to są ceny za teraz po sezonie. To jest połowa października. W sezonie taki rejs jest droższy, także wszystko to możecie sobie też zobaczyć w linkach poniżej na stronach Costa Cruise i jakie są ceny konkretnie, do jakich destynacji. Będzie też Dubaj i Emiraty i tamte okolice, Oman. I powiem Wam, że też to brzmi bardzo zachęcająco i no nie pogardziłabym, nazwijmy to tak. Nie wiem, czy nasza współpraca potrwa dłużej, czy nie. Jeżeli potrwa, to super. Ktoś mnie pytał, czy są jakieś zniżki <laughs> dla Was w związku z tym, że oglądacie ten film. Na ten moment nie ma, ale jeżeli by nam się zawiązała współpraca, to kto wie, jest to bardzo ciekawy pomysł. Sama zaproponuję to firmie Costa Cruise, może się skuszą. Bardzo bym Wam chciała dać taką zniżkę, bo wydaje mi się, że naprawdę jest to gra warta świeczki i ja jestem bardzo, bardzo zadowolona. I tyle na dzisiaj, kochani. Dziękuję Wam serdecznie, jak zawsze, za to, że jesteście ze mną. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje, to zachęcam i zapraszam. Poniżej znajdziecie linki do Costa Cruise, znajdziecie linki do poprzednich filmów ze statku, także jeżeli chcielibyście pooglądać, a macie zaległości, to zapraszam serdecznie.
I co? Ja idę zachwycać się słońcem. Ostatni dzień, Palma de Mallorca. Jutro płyniemy do Barcelony i tam zakończę tę piękną podróż. Całkowicie jestem zachwycona i zauroczona. Po raz kolejny dziękuję serdecznie Costa Cruise za możliwość wzięcia udziału w tym pięknym wydarzeniu. Jest mi bardzo miło, mam nadzieję, że nie ostatni rejs. Przepiękna przygoda, bardzo mocno polecam. Tak jak powiedziałam, znacznie więcej plusów niż minusów, a minusów wręcz nie bardzo mogę znaleźć, także no... Było pięknie, było naprawdę wyjątkowo, cudownie i dziękuję Wam, pozdrawiam, ściskam, czekam na Wasze komentarze. Jeżeli macie jeszcze jakiekolwiek pytania, to dajcie mi znać właśnie w komentarzu albo na Instagramie, na Facebooku, w wiadomościach. Postaram się jak zwykle odpowiedzieć i odpisać. Dzięki, Kamila Zawłocka, zadzieram kiecę i lecę, pa! No i już jest łódka za nami, kochani. Się wszystko skończyło i jest dupy w ogóle, ale wielka wdzięczność za to, co się działo. I co? Wracamy do rzeczywistości podróży po taniości, a więc szukanie autobusu z plecakiem na plecach. Wszystko normalnie, już mi nikt nie pomaga, już mi nikt kawy nie doniesie. Tak, tak jak pisaliście do mnie na Instagramie, można się przyzwyczaić do luksusu. Dziękuję Wam serdecznie za tę podróż, bardzo się cieszę, że byliście ze mną jak zawsze. I co, no, mam nadzieję, że wrócimy jeszcze z Costa Cruise i zabiorę Was gdzieś do Dubaju albo na Karaiby. Oni mają takie piękne trasy, powiem Wam. Mm. Ściskam, pozdrawiam z Barcelony. Kamila Zawłocka, zadzieram kiecę i lecimy.